Wszyscy czekaliśmy, jak gigant z Czech odpowie na ten szaleńczy wyścig na prędkość. Odpowiedź jest tutaj, prosto z Prusa Days dwa tysiące dwadzieścia pięć. I nie jest to po prostu szybka maszyna. Zacznijmy o Core one L. To duża, zamknięta drukarka w architekturze CoreXY. Co imponujące, oferuje dwukrotnie większą objętość roboczą. Mamy tu trzysta na trzysta na trzysta dwadzieścia milimetrów. To jest bardzo duża przestrzeń, jest większa od Core One. Ale tu jest haczyk. Zewnętrzne wymiary są zaledwie o tylko dziesięć procent większe od mniejszego modelu. Oznacza to, że jest taka sama na zewnątrz, a większa w środku. To jest maszyna, która jest duża w środku, kompaktowa na zewnątrz i naprawdę mieści się na biurku. Do tego dochodzi jakość życia. E, drukarka jest wstępnie kalibrowana w fabryce, czyli dosłownie zero konfiguracji. Wyjmujesz, włączasz i drukujesz. Ale co ważne dla profesjonalistów, Core one L ma też pełne wsparcie dla ekosystemu Prusa Connect App i wbudowaną kamerę dziesięć osiemdziesiąt p i opcjonalny fizyczny tryb offline, bez modułu Wi-Fi, który może być krytyczny dla, krytyczny dla firm i infrastruktury, które nie mogą sobie pozwolić na podłączenie maszyn do sieci. Ale to, co naprawdę redefiniuje tą maszynę, to stół grzewczy. To jest największa innowacja w L C. Prusa użyła zasilania prądem przemiennym, czyli A C. To daje ogromną moc, a pod grubym blokiem aluminium mamy tu podwójną pętlę grzewczą. To jest odpowiedź na po-, problem podginania się druków. Zapewnia to idealne, równomierne nagrzewanie całej powierzchni. Zimne narożniki po prostu przestają istnieć. A co więcej, mamy teraz aktywne podgrzewanie komory. Pod stołem są dwa wentylatory, które wpychają powietrze na nagrzewnicę. Wymuszają obieg, dzięki temu cała komora stabilizuje się na poziomie sześćdziesięciu stopni Celsjusza. To jest klucz do bezproblemowego drukowania A S A, A B S czy poliwęglanu na dużej powierzchni. Prusa nie goni za szybkością, goni za niezawodnością. Co sądzicie o tym modelu? Czy to jest dobre posunięcie? Zostawcie komentarz. Ale trzymajcie się mocno, bo przechodzimy do Prusa X L. Ta platforma właśnie zyskała nową przełomową zdolność. Mamy nową głowicę Silicon Printing Toolhead, dostępna w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku za tysiąc dolarów. To jest partnerstwo z firmą Filament dwa, Filament dwa, które wnosi do desktopowego druku trzy D materiały przemysłowe. Mówimy tu o silikonie wysokotemperaturowym, poliuretanach i żywicach epoksydowych w postaci pasty. I jest to możliwe dzięki technologii płynnego filamentu. Materiał jest dostarczany w cienkich tubach, które są rozcinane, a następnie wtryskiwane są do precyzyjnej dyszy mieszającej. To tutaj następuje połączenie i utwardzanie dwuskładnikowego materiału. Materiał jest utwardzany w locie. A teraz najlepsze.
To, co jest unikalne dla X L. Możliwość fuzji. Po raz pierwszy w historii desktopowego druku trzy D możesz połączyć druk F D M z drukiem silikonem w jednym zadaniu. Głowica F D M może wydrukować podpory z rozpuszczalnego materiału, a potem głowica silikonowa drukuje samą część. Usuwasz podpory i masz idealny, elastyczny element. Możesz drukować części z dwóch różnych silikonów o różnej twardości Shora. To jest funkcja, której nie oferuje żadna inna maszyna na rynku. Prusa zapewnia platformę, a Filament dwa nowość materiałową. Na koniec dwa szybkie, ale mega ważne ogłoszenia. Po pierwsze, Open Print Tag. Otwarty standard, e, otwarty standard R F I D dla szpul. Otwarty i zapisywalny. To jest duży kontrast do zamkniętych systemów konkurencji. A co najlepsze, nowe, cieńsze szpule Prusament, bez kartonowego rdzenia. Są wreszcie kompatybilne z systemami zarządzania materiałem, takimi jak E M S od Bambu Lab. To jest po prostu ukłon w stronę społeczności. Po drugie, PrusaSlicer trzy zero. Nowy, czysty interfejs i funkcja, na którą czekali wszyscy zaawansowani użytkownicy. Koniec z chaosem. Dochodzą zakładki projektów. To jest bardzo duży boost dla produktywności. Prusa wyznacza nowy kierunek. Core one L to precyzja, a X L to wejście w segment materiałów przemysłowych. Pytanie do Was. Czy jesteście gotowi zapłacić więcej za tą technologiczną dominację? Dajcie znać w komentarzu. Core L czy X L? Subskrybujcie i do zobaczenia.